Czy kiedykolwiek złapałeś się na tym, że patrzysz na swojego psa i zastanawiasz się, co próbuje ci powiedzieć? To tajemnicze spojrzenie, gesty, które wykonuje, a nawet sposób, w jaki zachowuje się, gdy wracasz do domu. Jakby w każdym swoim działaniu próbował się z tobą komunikować w sposób, który tylko najbardziej uważni potrafią dostrzec. Prawda jest taka, że nasz czworonożny przyjaciel ma cały świat uczuć i potrzeb do przekazania, a jeśli nauczysz się interpretować jego sygnały, zrozumiesz, że w rzeczywistości stara się nawiązać z tobą głęboką i znaczącą więź. Dziś pokażemy ci 5 tajnych wiadomości, które twój pies próbuje ci przekazać, ale których prawdopodobnie nigdy nie zauważyłeś. I co najciekawsze, gdy zrozumiesz te sygnały, twoja relacja z pupiłem całkowicie się odmieni. Zostań z nami do końca, bo ostatnia wiadomość może zupełnie zmienić twoje spojrzenie na zachowanie twojego czworonożnego przyjaciela. Gotowy? Zaczynajmy! Zanim zaczniemy, jeśli kochasz swojego psa i chcesz dowiedzieć się więcej o jego zachowaniu, nie zapomnij zasubskrybować kanału. W ten sposób będziesz na bieżąco ze wszystkimi wskazówkami i nowościami dotyczącymi opieki nad twoim najlepszym przyjacielem. Zaczynamy! Pierwsze psi uśmiech, o wiele więcej niż zwykły uśmiech. Kto nigdy nie widział swojego psa z tym spokojnym wyrazem twarzy, z lekko uniesionymi kącikami pyska, sprawiającymi wrażenie uśmiechu? Może to wyglądać uroczo i rzeczywiście jest, ale psi uśmiech ma znacznie głębsze znaczenie, niż się wydaje. Gdy pies się uśmiecha, może w ten sposób mówić, że czuje się komfortowo, jest szczęśliwy i bezpieczny. Pokazuje, że jest zrelaksowany w swoim otoczeniu, ufa ci i postrzega cię jako część swojej sfory. Ale co, jeśli uśmiech nie jest tak naprawdę uśmiechem? Może się okazać, że twój pies nie jest wcale tak szczęśliwy, jak wygląda. Psy potrafią też pokazywać tak zwany uśmiech uległości. Jeśli jego postawa jest sztywna, ogon schowany między nogami, a ciało napięte, ten uśmiech nie oznacza radości, a raczej próbę uniknięcia konfliktu. To sposób na powiedzenie, nie chcę problemów i przyjęcie postawy podporządkowania. Dlatego zawsze zwracaj uwagę na kontekst. Prawdziwy uśmiech radości towarzyszy rozluźnione ciało, swobodna postawa i często machający ogon. Natomiast uśmiech uległości towarzyszy napięcie i defensywna postawa. Obserwowanie tych subtelnych różnic pomoże Ci dokładnie zrozumieć, co Twój pies próbuje Ci przekazać. Drugi brzuch do góry, znak zaufania czy zaproszenie do głaskania? Teraz porozmawiajmy o geście, który często kojarzony jest z zabawą, pies leżący na plecach, odsłaniający brzuch. Wiele psów robi to, ponieważ uwielbiają być drapane po brzuchu, ale znaczenie tego zachowania jest znacznie głębsze.
Kiedy twój pies pokazuje ci brzuch, w rzeczywistości mówi: całkowicie ci ufam. To jeden z najbardziej bezbronnych gestów, jakie pies może wykonać, ponieważ odsłania swoją najdelikatniejszą część ciała – brzuch. Nie robi tego bez powodu. W ten sposób twój pies całkowicie się poddaje, ufając, że nie wyrządzisz mu krzywdy. Jest to znak, że postrzega cię jako autorytet i opiekuna. Jednak ważne jest, aby zrozumieć, że nie zawsze oznacza to zaproszenie do głaskania. Jeśli twój pies jest spięty, oddycha szybko lub wydaje się niespokojny w tej pozycji, może to oznaczać, że chce jedynie okazać ci szacunek jako liderowi sfory, a niekoniecznie prosić o kontakt fizyczny. W takim przypadku warto uszanować jego przestrzeń i nie narzucać mu dotyku. Trzecie intensywne spojrzenie, język psiej miłości. Głębokie spojrzenie twojego psa to coś więcej niż tylko prośba o uwagę. Kiedy patrzy na ciebie intensywnie, tworzy z tobą silną więź emocjonalną. Badania naukowe wykazały, że taki kontakt wzrokowy między psem a człowiekiem zwiększa poziom oksytocyny znanej jako hormon miłości. Dzieje się tak samo jak wtedy, gdy patrzysz w oczy bliskiej ci osoby, na przykład przyjaciela lub partnera. Oksytocyna wzmacnia emocjonalne więzi, budując poczucie zaufania i bezpieczeństwa. Dlatego kiedy odwzajemniasz spojrzenie swojego psa, w pewnym sensie pogłębiasz tę więź. Nic dziwnego, że jego wzrok wyraża tyle czułości i zaufania. To cichy, ale potężny sposób na okazanie miłości. Co więcej, gdy patrzysz w jego oczy, nie tylko przekazujesz mu uczucia, ale także wzmacniasz emocjonalne połączenie między wami. To tworzy obustronny krąg miłości, z którego oboje czerpiecie korzyści. Czwarte ziewanie to nie tylko senność, to komunikacja. Ziewanie twojego psa może być jedną z najbardziej subtelnych, a jednocześnie znaczących form komunikacji. Jeśli myślałeś, że oznacza to jedynie zmęczenie, możesz przeoczyć istotny przekaz. Oczywiście ziewanie może wskazywać na senność lub znudzenie, ale często jest także sygnałem, że coś w otoczeniu psa jest niepokojące. Na przykład psy często ziewają podczas wizyt u weterynarza, w nowych miejscach lub nawet wtedy, gdy wyczuwają twój stres. Może to być ich sposób na radzenie sobie z napięciem zarówno własnym, jak i twoim. Psy mają niesamowitą zdolność do odczuwania emocji swoich opiekunów i często próbują złagodzić napiętą atmosferę poprzez ziewanie. Dlatego, jeśli twój pies nagle zaczyna ziewać w nietypowej sytuacji, zwróć uwagę na jego otoczenie. Może coś go stresuje, a on stara się zakomunikować, że potrzebuje spokoju. Piąta zabawka, gest miłości i szacunku. To jeden z najbardziej uroczych, ale często źle interpretowanych gestów, gdy pies przynosi ci swoją zabawkę.
Pierwsza myśl? Chce się bawić. I choć jest w tym trochę prawdy, to w rzeczywistości ten gest ma głębsze znaczenie. Kiedy pies przynosi ci swoją zabawkę, traktuje cię jak część swojej watachy. Nie chodzi tylko o zaproszenie do zabawy, ale o podzielenie się czymś, co jest dla niego bardzo cenne. To forma okazywania szacunku i miłości. Pies daje ci coś, co ma dla niego ogromną wartość, a to w psim języku jest dowodem ogromnego zaufania. Co więcej, niektóre psy przynoszą zabawki również po to, by poprawić humor swojemu opiekunowi. Jeśli wyczuwają, że jesteś smutny lub zestresowany, mogą próbować cię rozweselić, ofiarowując ci coś, co sprawia im radość. Teraz, gdy znasz te 5 tajnych wiadomości, które twój pies próbuje ci przekazać, prawdopodobnie spojrzysz na niego zupełnie inaczej, prawda? Nagle jego uśmiech, spojrzenie czy pozycja na grzbiecie nabierają nowego znaczenia. Jestem pewien, że wielu z was przypomniało sobie konkretne chwile ze swoim psem, może to spojrzenie pełne miłości, które wcześniej wydawało się tylko prośbą o uwagę, albo ten uroczy uśmiech, którego znaczenia nie rozumieliście. Teraz macie narzędzia, by lepiej interpretować tę sytuację. A teraz wasza kolej. Czy zauważyliście te zachowania u swojego psa? Czy wasz pies kiedykolwiek przyniósł wam zabawkę w geście miłości? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. A jeśli chcecie jeszcze lepiej zrozumieć swojego psa i odkrywać kolejne sekrety jego zachowań, koniecznie zasubskrybujcie kanał. Czekają na was kolejne fascynujące tematy, które pomogą wam jeszcze bardziej wzmocnić więź z waszym czworonożnym przyjacielem. Pamiętajcie, że wasz pies uczy się ufać wam każdego dnia, tak samo jak wy uczycie się rozumieć jego potrzeby. Więź między człowiekiem a psem to niezwykła relacja, pełna wzajemnego szacunku i miłości. Więc zacznijcie już teraz, przyjrzyjcie się swojemu psu, jego zachowaniu, jego językowi i spróbujcie lepiej odczytać to, co chce wam powiedzieć. Każda chwila spędzona na lepszym zrozumieniu waszego psa to inwestycja w waszą wspólną relację opartą na miłości, lojalności i przyjaźni na całe życie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.